Ja nie lubię rapu. Rap dla mnie jest taki głupi, taki. Co w nim jest? To tylko takie bity takie. I jeszcze takie coś z ołówkiem. I to jeszcze nie koniec. Jeszcze jakiś debil wymawia szybko słowa.
Nic.
Zmiksuj to wszystko razem i masz gatunek muzyczny rap. Ja bardziej lubię muzyki stare i filmowe. Teraz słucham muzyki z serialu The Boys z Amazon Prime.
Teraz Prime.
Posłuchajcie tej muzyki plus oglądnijcie serial, no bo ulubiony serial The Boys jest bardzo fajny, okej.
To jest mój
W The Boys jest taki piosenkarz, który Huey Campbell lubi, Billy Joel.
Okej. On takie fajne muzyki ma.
No fajne. Ja, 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 ja teraz lubię Billy Joel. Fajna muzyka. Jedna z moich ulubionych to We Didn't Start the Fire.
Muzyki ma. We didn't start the fire. We didn't start the fire. O kur...
No i przepraszam, że teraz będziemy przechodzić do najgorszej polskiej raperki. Jej rapy są takie złe. Jak ona się odezwie, no to sobie marzysz, żeby wyskoczyć z tego okna tutaj.
Plus. Tutaj.
Naprawdę, ja nie kłamię.
Mój
Wesoły humor się zmieni na irytowany humor. Bo będę zirytowany przez jej głos. Bo nie ma dobrego głosu. Dobra, zaczynajmy. Debil. Jeszcze ta muzyka. To jest najgorsza muzyka na całym YouTubie. Ja jej nie cierpię.
Wie.
Wchodzicie na YouTuba i widzicie jakiś fajny filmik, który chcecie oglądnąć, a potem ta muzyka.
Tyn, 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 tyn.
Jak ja słyszę tą muzykę, no to sobie myślę, żeby pójść do wanny i wrzucić toster tam włączony, żeby mnie tak zelektryzował i żeby było drrr.
Rap wspomnienia. Posłuchajcie tego rapu, ziomale.
Ja jestem lepszym raperem niż ty. Chociaż, że ja nie lubię rapu. I zobaczcie na to, mój freestyle. To był freestyle, czy ja w tym momencie wymyśliłem nowy język?
Ale dalej jestem lepszy.
Punkt! Stoi!
Jo, jo, aha.
Czy ty udajesz jakąś postać, czy w prawdziwym życiu tak się zachowujesz?
Nie no, ale tak.
Tak ludzie się w prawdziwym życiu zachowują. Nie, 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 nie.
Debil.
Debilka.
Jo, jo. Siemaneczko, tu Pati Wrzesień dwa tysiące siedemnaście.
Nie no, no, mnie ta muzyka naprawdę irytuje. Ja ją tak nie cierpię. To jest najgorsza muzyka na całym tym świecie.
Dobra, jedziemy z tym rapem, ej.
Chyba nie, już prawie minuta minęła, a ty jeszcze nie zaczęłaś rapować. Czy ty chcesz się wody napić takiej o? Buxton? Buxton? Jak się napijesz tej wody, no to ten szaliczek ci zejdzie tak z szyi.
Dobra.
I wtedy będziesz miała szyję. A ten co tam z tyłu kradaduje? On wygląda... <laughs> Wiecie jak on wygląda? Jak blower. <laughs> A wiecie jak ona wygląda? Jak Greta Thunberg. Tylko na narkotykach.
Dobra, jedziemy z tym rapem, ej. Kocham to, co robię i robię to, co kocham.
Ale tekst normalnie, ła!
Naprawdę pomyślałaś długo.
Bardzo długo nad tym tekstem. Kocham to, co robię i robię to, co kocham. Serio?
To sam posłuchaj. Zaczęło się to dawno, kiedy jeszcze nie widziałam, nie rozumiałam.
Dobra, zamknij się, ten z tyłu dalej swoje. Ja będę umiał taką lepszą drugą osobą być do rapu. Zademonstruję. Yo, bros. Co to kurwa miało być?
To, co mnie otacza. Te dawne wspomnienia były dawno temu, lecz pamięć pozostanie. Nie rozumiem, czemu los wszystko skreśla. Dzieciństwo, dom, życiowa agresja. Czasami myślałam, że życie nie ma sensu, dlatego jestem tu, jestem w tym samym miejscu, yo.
No to co? Ty, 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 ty jesteś bezdomna? Ma domka? Mieszkasz pod mostem. Ale ja nie powinienem się śmiać, no bo ja, ja też będę mieszkał pod mostem.
No.
Kurde!
Dobra, jedziemy z tym rapem.
Jakie jedziemy z tym rapem, jak już zaczęłaś rapować i znów gadasz, że jedziemy z tym rapem? Czy ciebie popierdol...
Czy ty masz problemy higieniczne z głową?
Czy twoja matka, jak ty byłaś mała, zrzuciła cię ze schodów?
Co jest?
Czy ciebie porąbało?
Ty musisz.
Się napić Buxtona, kurde. A ja zobacz, jaki fajny taki Buxton. Jak, jak coś, to ja nie jestem sponsorowany przez Buxton, ale chciałbym być.
Yo, yo.
Wspomnienia są, były i zawsze będą tam gdzieś daleko, głęboko w nas. Wspomnienia, których nie da się
Chodź, świnka. Chodź, świnka. Porapujemy razem. Przepraszam, gnypyk.
To jest, to jest świnka morska. Ona nie wie, co się dzieje. Ja jakiś głupi jestem, co nie?
Czy ty byś chciał, Hamondzie, pooglądać te gówno ze mną? Jak oni rapują? Tak? Chyba nie, okej. Moja świnka morska po ich rapie będzie musiała zacząć terapię.
Yo. Jedziemy z tym rapem.
Aha, jo, jo.
Oni się musieli długo naoglądać Michaela Jacksona.
No bo ich taniec Co oni robią, no to...
To nie jest taniec. Raz do przodu jakieś rzeczy z rękami, jakieś yo, yo, yo. Raz do tyłu. Raz do przodu. Huh, mi to dobrze wychodzi. Może ja zostanę najgorszym raperem w Polsce.
Co? Chyba tak.
Nazwiem się Lil Marcelusiek i będę rapował o...
Odgłosy ptaków.
Będzie takie skrrr, skrrr, skrrr. Hu, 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 hu. To jest sowa. Hu, hu, hu. Jak się robi gołąba ten?
Wspomnienia są, były i zawsze będą tam gdzieś
Je, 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 je,
daleko, głęboko w nas. Wspomnienia, których nie da się wymazać.
je, je,
Yo, yo.
Następny kawałek będzie za miesiąc. Chciałem pozdrowić moich przyjaciół.
Jakich przyjaciół? Ty nie masz przyjaciół. Chyba że ona chce pozdrowić tego szczura z parku.
Ciu.
Albo tą jaszczurkę z ogrodu.
Albo Albo tą wiewiórkę z drzewa tam na górze tam.
Ma na imię Henry.
Dobra.
Dobra, nie uwierzycie. Jest druga część.
Jak wymyśleliście, że pierwsza zła, bo jest
Część jest zła, no to druga was zaskoczy. Dwa razy zła. Hmm? Ja pierdzielę. Znów ta posrana muzyka.
Tyn, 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 tyn.
Za chwilę ten ołówek sobie wsadzę w oko. Jeszcze tamta wygląda, jakby wyszła z cmentarzu. Co jest?
Siemaneczko, tu Pati
Zamknij się, tym razem myślałaś, że zrobiłaś coś innego, nie?
Ona po prostu
Tu dodała inną wersję tej samej muzyki do nowej muzyki.
dwa tysiące siedemnaście. Dobra, jedziemy z tym rapem, ej.
Lajkujcie, komentujcie na YouTubie, na fejsie.
Nowy track.
O, jej twarz tak zakwitła. Usłyszała tą muzykę taką samą, tak. To jest fajna muzyka.
Tyn, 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 tyn.
Ja za chwilę zwariuję na tym siedzeniu.
To będzie wszystko.
Wszystko jej wina.
Dobra, idziemy z tym rapem, ej. I znowu zarwię notkę, że mam walczyć dalej. I znowu upadłam, to jakoś ciężko mi się podnieść po tym rozstaniu. Co źle jest, a kurwa miało być pięknie.
Dlaczego przeklinasz? Gdzie są twoi rodzice? Dlaczego cię jeszcze nie wybili?
I ciągle pamiętam o tobie, że w kurwę tęsknię. I jeszcze coś, że złamałeś moje serce. Że byłeś, kochałeś podobno i obiecywałeś, że
Dobra, zamknij się, my wiemy, jak ty rapujesz. Nie bardzo dobrze. Przejdźmy do teraz tamtej, tamtej. Tej szarej raperki z cmentarzu.
Do tej, tej.
Yo, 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 yo.
Nie znasz mnie mojej osoby.
O kur... Uciekajmy. Ja się chowam. Mnie już nie ma. Nie powinniśmy się śmiać z ludzi, jak wyglądają, ale w tym momencie z, z cmentarzu wyszła, nie?
Mnie komentujesz, jaka to ja niby jestem, jak się tutaj zachowuję. Dla mnie to jest nienormalne i obiegam z tym tematem. Teraz stoję na scenie, teraz stoję na scenie, teraz stoję na scenie.
To jest scena? Nie, to ziemia.
Nawijam krótką prawdę, jestem normalną dziewczyną z normalnego domu. Jeśli coś się nie podoba, to nie słuchaj. Jeśli coś się nie podoba, to nie słuchaj. Jeśli coś się nie podoba, to nie słuchaj.
I w tym momencie masz rację. Jak ci się coś nie podoba, to po prostu nie słuchaj. No to będę zakańczał ten bolesny filmik, który mnie uraził i teraz mam mniej I Q.
Słuchaj.
Mniej mam. Miałem więcej, teraz mam mniej. No to przybiegliśmy do końca. Dziękuję ja wam serdecznie za oglądanie tego czegoś. Ale myślę, że tego czegoś wam się nie spodobało, no to przepraszam.
Ale
Przepraszam za ten filmik. No to jak na teraz, to był Marcelusiek i dobranoc. Pa, pa, do następnego razu.